Witam, ja jestem Grucha i zapraszam do oglądania no, no, następnego odcinka z Euro Truck Simulator dwa. Już sobie zapakowałem przyczepkę i można jechać. I można jechać, tak, można jechać. I zahaczyć przyczepą o i kamienny mur. No, można jechać. Dobra, to spokojnie, spokojnie, no spokojnie się to weźmie. Tak się weźmie. Teraz powinno pójść. A, zmieszczę, zmieszczę się, zmieszczę, a... A, skubany. Czekajcie, bo tu by trzeba było jakoś... Nice. Jeśli... Dobra. Jedziemy z tym koksem. Już wjechaliśmy na drogę. I dobra. I wieziemy tak koparkę. Koparkę. Ja ma, powiem, powiem to tak. Yy, za pięć tysięcy. pięć tysięcy, naprawdę. pięć tysięcy, dystans sto osiemdziesiąt kilometrów, sto osiemdziesiąt osiem kilometrów to nie jest dużo, nie jest dużo i naprawdę się opłaca. O Jezu. Nie no, to, to, to może ja do was wrócę, jak ta kolejka zajdzie, co? Dobra, to zaraz wracam. Dobra, jestem. Znowu. I uwierzcie to, trzy razy światła zmieniały kolor. No trzy razy, no ja pierniczę, no mówiłem, gdyby te światła, gdyby światła prędzej, prędzej zmieniały kolor, to, to tyle, umielałoby, ale ja, ta kolejka się zrobiła taka, że masakra, no. Jeszcze jak trzy razy zmieniały się światła, trzy razy po tyle czasu, że pozdro, ja tam stoję i stoję, mówię: Jezu, dzisiaj nie zacznę. I nagle zaczęło się. Zaczęła się kolejka ruszać z powrotem. I poszłem z tym koksem. A jedzie, bydluś. Ogólnie fa fa fajną myszkę sobie kupiłem, muszę się pochwalić. No, taką, znaczy fajną, fajną dla mnie, znaczy nie jest jakaś szpanerska, miliardy przycisków, jak moja stara myszka, w sensie moja stara myszka miała dużo przycisków różnych, nie? Na przykład zminimalizowanie, czy przewinięcie strony, czy nie wiem, zwiększenie prędkości przesuwania się kursora myszy, takie tam rzeczy były, nie? A sobie kupiłem, bo, znaczy tamtą myszkę rozwaliłem, <laughs> wiecie, gra się rankeda w lolu, nie? Ostatnie minuty, dosłownie, uwierzcie sobie, macie serię wyjściową do srebra dwójki. Macie serię, wyobraź, wyobraź sobie. I nagle koleś pisze y, noob team, bo ktoś mu sksu-, zabrał killa po prostu, nie? Idzie fidować, a pod koniec wychodzi z gry i przegrywasz. Ja naprawdę, naprawdę się tak wkurzyłem, myszką o ścianę rzuciłem. Chyba kompa przez połowę dnia nie włączałem, bo włączyłem go kopniakiem. Naprawdę, tak się zdenerwowałem, że nie wiem, nie szło po prostu wyrobić już no. Angry shit rage, że tak to ujmę, nie?
A teraz właśnie tą myszkę sobie kupiłem. Znaczy ona jest taka bez przycisku, bez w ogóle, ma, ma tylko ten kursor, nie? Wygodnie chodzi w ogóle. Ale najważniejsze, ja mam dużą rękę bardzo, nie? Yy, I duża myszka zawsze spoko. To sobie kupiłem taką, właśnie ona jest taka bardzo duża, czarna, Fujitsu. Firma, firma mojego komputera i klawiaturę też mam Fujitsu, bo dostałem w komplecie, jak kupowałem kompa. Yy, nie, zaraz, tej myszki nie dostałem w komplecie. Yy, inną myszkę miałem z Fujitsu yy, w komplecie, z przyciskami. A tą to teraz kupiłem. Yy, no i właśnie, ona jest taka duża i jest twarda, twarda przede wszystkim. Ostatnio jak nią walnąłem, bo się wkurzyłem, nie? Twardo, nic! Nic się nie ruszyło. Mocarna jest. Trudno ją rozwalić, to po pierwsze. Po drugie, ładnie chodzi, dobrze odbiera. Nie muszę mieć żadnej podkładki, to jest najważniejsze, nie? Podkładki nie muszę mieć. Yy... Właśnie przyciski luźniutko chodzą. Nie muszę się jakoś męczyć z przyciskaniem albo zbyt lekko. Po prostu tak idealnie, idealnie pod moją rękę, nie? No i myszka. Yy, ogólnie całokształt taki wygodny pod rękę, nie? Yy, dla graczy, dla graczy, naprawdę. Kabel dosyć długi, nam nawet bardzo długi bym to dwa razy dłuższy niż w poprzedniej myszce, nie? Tamtą poprzednią myszkę to ja musiałem koło nóg ciągnąć kabel od kompa, żeby na biurko położyć, żebym miał zasięg w ogóle, żebym mógł się ruszać, nie? To już, to już było trochę słabe, nie? Ale ta teraz sobie spokojnie przerzuciłem tam z tyłu, nie? Położyłem, pyk i mam normalnie wygodniutko, nie? I teraz zauważyłem jeszcze, że jak mam tutaj kierownicę, nie? Po środku mam, po lewej tam mam stopnie Celsjusza, czy mam światła włączone, właśnie miałem włączone. Po prawej mam godzinę i tam prędkość, nie? Po środku. Spójrzcie, spójrzcie po środku, nie? Jest tam y, tak jakby zero kilometrów na, na godzinę, nie? Nie wiem co to, nie wiem co to jest. Ale niżej mam trzysta trzydzieści cztery, trzysta trzydzieści pięć kilometrów. I to jest przebieg, jaki przejechaliśmy tirem. To fajnie. Kiedyś, kiedyś, jak już byśmy mieli rozbudowaną bazę, to to nie, nie będę zmieniał tego tira. Nie opłaca mi się szczerze, nie będę go zmieniał, zostawię go. To się sprawdzi, ile to przejechaliśmy, ile przejechaliśmy kilometrów. Jak mamy już trzysta czterdzieści trzy, naprawdę, naprawdę może być niezły wynik. Ale teraz osiemdziesiąt kilometrów do celu. Spokojna droga, prosta dosyć. Specjalnie wziąłem właśnie taką. Spojrzałem, oferta, która się opłacała. Droga bez krętych zakrętów, naprawdę. Klikam od razu, nie? Mówię, nie będę wa-, nie będę zaczynał nagrywania w garażu, jak muszę jechać, szukać tego, tamtego, parkować to i tamto. Dlatego zacząłem właśnie już z przyczepą zaparkowaną, nie? Żebyście nie musieli się tam, wiecie, nudzić się, o idiota, nawet nie potrafi, nie potrafi cofnąć po przyczepę i takie te, nie?
I w takich momentach właśnie żałuję, że gram w Euro Truck Simulator, a nie w grę rajdową. osiemdziesiąt osiem na godzinę. I jedziemy. No ja pierniczę. Patrzcie, a kurwo, dziewięćdziesiąt cztery. To jest bez żadnych ulepszeń. Bo tu jeszcze będą ulepszenia silników, koła będzie można kupić. No i teraz ile mamy? pięćdziesiąt kilometrów. Kurde no. Yy, właśnie teraz wykorzystam mi milutki skrót. Dobra, dobra, dobra. Widzieliście skubanego jak skręcił? Uff, jo, teleport. Też chcę tak umieć skręcać. No i taki tir z przyczepą pod górkę wymienka. Niestety. Wymienka. Wymienka. Jezu, nie. Wymienka. Wymienka. Tak dziwnie brzmi dosyć. Tak samo jak na przykład mm, bomby, bomby się, y, zamiast bomby, albo yy, czekajcie, coś wymyślę. <laughs> Nie mogę wymyślić, sorry. Serio, pomysłu nie mam. Ale wiecie, o co chodzi, to jest najważniejsze. Uff. Sorry, że ziewam, naprawdę, ale mówię, jak mam nagrywać, mam nagrywać filmy czy coś, to mówię, nawet, nawet jeżeli jest późna godzina, nie? Trzeba nagrać, bo tutaj yy, to jest takie wybijanie się, nie? Chcę, żeby więcej osób mnie oglądało, żebym miał większą satysfakcję, więcej lajków pod filmami i w ogóle, nie? O to tu chodzi, nie? Nie, nie chodzi tu o, nie wiem, o milion subów, lajki po prostu, nie? Chociaż subskrypcja zawsze spoko, jeżeli ktoś chce być ze mną na bieżąco, nie? Ale lajki zawsze, wiecie, oddają, oddają cało, oddają, no, cały kształt tego, co się dzieje, nie? Czy podoba się ludziom, czy nie podoba się. I wyświetlenia też się lubię, bo na przykład jeżeli bardziej, bardziej sławne się filmiki stają, to więcej osób ogląda. A na moich filmach z Eurotrucka, uwierzcie, nie jest nudno. Dużo się dzieje. Znaczy, dużo się dzieje, nie. Ale chodzi o to, że mam dużo pomysłów, dobrą gadaninę mam. Musicie sami przyznać. Przez cały odcinek praktycznie rozmawiam, no. Ale to już takie przyzwyczajenie. Bo w szkole na lekcjach jak się cały czas gada, sami wiecie chyba, o co chodzi, to już potem jak się ma nagrywać na YouTube'a, to pyk, pyk, pyk. Obcykane wszystkie tekściary są.
O, jedenaście kilometrów do celu. Bliziutko. I znowu znak strąciłem. <laughs> Niestety. Ludzie nie będą wiedzieli, czy mogą skręcić w prawo, czy nie. Czy mają ustąpić pierwszeństwa, czy nie. Czy to jest skrzyżowanie, czy to jest rondo. <laughs> Ile godzin mamy do sleepa? Godziny pięćdziesiąt jeden. I właśnie w tym odcinku pokażę wam, jak to działa. W sensie, jak działa to, że na przykład idziesz spać. W sensie, że czy po prostu klikasz coś, czy musisz gdzieś pojechać. Zaraz się dowiecie wszystkiego. Ale chociaż ludzie kumaci pewnie już zauważyli coś na minimapce. Miejsca takie. Ale dla tych niekumatych może mogę zawsze pokazać. Ale to już nie będzie na nagraniu, bo to będzie trzeba szukać, yy, po mapce jechać, nie? Be- bez celu. Po prostu tak jakby się, wy się steleportujecie, a ja zaczynam nagrywanie i potem puszczę. Coraz bliżej celu, jeden kilometr. Jedź! Bydlu. Więc tak, zrobimy tak. Już mi się wydawało, że ta, przez cały, przez całą drogę miałem światło włączone, nie? To już był trochę fail, nie? Ale nie, jednak się okazało, że nie. Teraz tak, żeby w niego nie przyłożyć. Jak najbliżej, ale żeby... Dobra. Bliżej nie ryzykowałem sobie, wiecie czemu, nie? Nice. Pyk. I skończyliśmy. Jak dobra robota. Uszkodziłem gdzieś przyczepę? Chyba tym znakiem, co strąciłem. He he he. Ale sto siedemdziesiąt dwa euro w dupę jesteśmy, ale to nic, nic. Tyle kasy to naprawdę nic.
Dobra. Ładowanie. I jak się załaduje ekran już ogólnie, nie? Wszystko? To się steleport... Wy się steleportujecie, ja pojadę i wam pokażę, jak działa ten cały... całe spanie, nie? Bo mam jeszcze ile? Godzinę czterdzieści siedem w tej grze, nie? A to ja zaraz wracam i wszystko pokażę. Więc tak, już jestem. Teraz wam pokażę. Stajemy tutaj w tych pasach, nie? Znaczy ja stanąłem akurat źle, każdy wie, że powinien stanąć tak, wiecie, równiutko do nich, nie? Stanąłem akurat tak, bo to i tak mi nie zajmie miejsca, nie będzie żadnej kary za to. R, wyłączamy silnik, tak jak ustawiłem. Jest wyłączony, nie? I w tym momencie klikamy Enter i patrzcie. Powoli odzyskuje siły i leci czas, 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 czas. I jest środek nocy. Tak wyszło, że się obudziliśmy, nie? Włączamy świateła. Światła. Tu już w tym momencie akurat skończę odcinek, nie? Więc y, to by było na tyle. Subskrybujcie, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie mój kanał. Y, ja się z wami żegnam. Miłego dnia, czy tam wieczoru. Do zobaczenia i cześć.